Ile to kosztuje?
To jest, patrz, ile to kosztuje?
dziesięć masz w środku, widzisz?
dziesięć.
dziesięć sztuk.
Obstawiam, że jedna sztuka, jedna, jed...
Nie sprzedaje się podpasek na sztuki.
Fajek też się nie sprzedaje na sztuki, a jakoś kupowałem, nie?
<laughs>
What?
Panie i panowie, Mateusz pierwszy raz widzi tampon. Siema!
Tu para absurdu. Wracamy do Was ze zdwojoną mocą po naszej dwumiesięcznej przerwie i dzisiaj wracamy z filmem, który nie ma takiego kopnięcia, ale Was nie rozczaruje.
Bycz, nie ma takiego kopnięcia?
To jest film, który przygotowała dla nas, dla wa, dla nas, dla mas, dla wa, dla mnie Klaudia, żeby sprawdzić, jak płytka jest moja wiedza na temat podstawowych produktów kobiecych,
Film będzie polegał na tym, iż mam przygotowane dwanaście produktów typowo kobiecych dla Mateusza.
bez których kobieta nie może żyć.
Absolutnie, totalnie może, ale zazwyczaj kojarzą się z kobietami i jestem ciekawa, czy będziesz w stanie zgadnąć, ile dana rzecz kosztuje.
Jeżeli nie jesteście kobietą, nie wolno im zgadywać.
Ale czemu? No kobiety też mogą nie...
One wiedzą, ile to kosztuje.
Ale niektóre kobiety mogą nie wiedzieć.
Nie wolno im zgadywać.
A co jeżeli kobiety niektóre się nie malują, na przykład nie wiedzą, ile kosztuje maskara?
To i tak nie wolno zgadywać.
Okej, nie wolno wam zgadywać, ale
Jak nie jesteście kobietą, to zgadujcie razem ze mną, reprezentujcie płeć męską i pokażcie, że wiemy, ile kosztują rzeczy, bez których kobieta nie może się obejść.
może się obejść i kobiety nie słuchajcie go, zgadujcie z nami. Mały disclaimer na samym początku. Część z tych rzeczy, w zasadzie większość, może mieć różną cenę w zależności od tego, gdzie je kupicie. Wiadomo, że produkty do makijażu zazwyczaj są tańsze w internecie niż w popularnej drogerii, ale w większości sugerowałam się cenami, które są w popularnej drogerii na R.
Czyli co, bez zbędnej zwłoki... O, już dawno tego nie było. Bez zbędnej zwłoki zabieramy się do zgadywania?
Na pierwszy rzut produkt, który, uwaga, uwaga, powiem to słowo, jesteś gotowy?
Dawaj.
Miesiączka. Podpaśniki.
Pachną lawendą.
Ładnie pachną, nie?
Czy dodatkowy feature jest płatny? Czy...
Może? Mateusz, ale to nie jest test smaku. Ty masz określić, ile to kosztuje, a nie wąchać i jeść.
Ja po smaku oceniam cenę. To jest, patrz, ile to kosztuje?
Ile to kosztuje? dziesięć masz w środku, widzisz?
dziesięć.
dziesięć sztuk.
Obstawiam, że jedna sztuka, jedna, jed...
Nie sprzedaje się podpasek na sztuki.
Fajek też się nie sprzedaje na sztuki, a jakoś kupowałem, nie? dziesięć sztuk. Obstawiam, że jedna sztuka kosztuje was około złoty czterdzieści. Jedna noc. Więc obstawiam, że cała paczka kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mhm. Czyli myślisz, że my kobiety, tylko za to, że jesteśmy kobietami, żeby spać, musimy płacić złoty czterdzieści. Taka paczka generalnie starczy na około półtora okresu.
dziesięć dni.
Półtora?
Tak.
To co, macie okres przez siedem dni? Podstawowa wiedza biologiczna.
<laughs> Tak.
Macie okres przez siedem dni? What?
Chyba kolejny film to będzie wszystko, co Mateusz chciał wiedzieć o miesiączce, ale bał się zapytać. Dajcie łapki w górę, jeżeli chcecie taki film. Mój drogi, paczka podpasek kosztuje...
Ta, konkretna.
Ta konkretna kosztowała mnie osiem siedemdziesiąt.
Czyli jedna noc bez martwienia się o to, że zabrudzisz białe prześcieradło.
To osiemdziesiąt siedem groszy.
Okej.
Co okej? Wyobraź sobie, że przez całe życie musisz tyle płacić. Rzuć podpaski tam.
Czyli...
Rzuć, nic nie gadaj. Rzuć! Była noc, teraz musi być dzień. Możesz sobie odpakować, zobaczyć.
Mogę? Wiesz, że tego nigdy nie robiłem?
Możesz. Unboxing tamponów.
R- raz w życiu miałem do czynienia z tamponem. Zna- <laughs> Nieużyty. Znalazłem kiedyś na obozie na umywalce. <laughs> I chciałem sprawdzić, czy one faktycznie... Jak... Pamiętasz, jak kiedyś były takie zabawki, co się je dawało do wody i po trzech dniach na przykład rosły? Ja myślałem, że tampon jak dasz do szklaneczki z wodą, to on urośnie.
Nie kończ tej historii.
Uuu! Uuu!
Ja patrząc na twoje reakcje i twoje historie, to serio myślę, że my zrobimy film o okresie.
Uuu! To nie... Mogę otworzyć?
Możesz?
A będzie jeszcze do użycia później?
Będzie...
Nie.
Nie, ale możesz. <laughs>
What?
Panie i panowie, Mateusz pierwszy raz widzi tampon.
To jest takie wielkie... I coś, coś, i coś się z tym robi.
Jest sznureczek. Nie w tą stronę.
Co?
Wypchnij.
Jak wypchnij. Wow!
Właśnie chciałam powiedzieć, specjalnie wzięłam te tampony, yy, ponieważ są to tampony z aplikatorem. Możesz kupić samo coś takiego, oto, i wtedy ręcznie aplikujesz, albo możesz kupić z aplikatorem i wtedy jest po prostu wygodniej, łatwiej. Niektóre kobiety w inny sposób niż bez aplikatora też nie mogą sobie poradzić z tamponami. Dobra, ile to kosztuje? Jak myślisz? Ile jest w środku?
To musi być grand...
szesnaście.
szesnaście. To musi być grande drogie.
Mhm. Ile to kosztuje?
dwanaście złotych.
Zgadłeś. Kolejna rzecz, którą wymaga się od kobiet, golenie.
A od mężczyzn się nie wymaga.
No wymaga się, ale jak wyjdziesz w brodzie, to nie będzie takiego krzyku, jak zobaczysz kobietę, która ma <laughs> kobietę w brodzie.
Kobietę w brodzie.
Ale jak to zjesz i powąchasz, to ja nie ręczę za siebie. Nie jedz tego, Mateusz.
Pachnie jak lody.
Tak? No to fajnie. Ale nie jedz tego, please.
Uuu.
Daj powąchać.
Uuu.
Ładnie. Ej, no Jezus Mario, nie róbcie tego w domu.
Obstawiam, że taka, ale taka puszka starczy na długo.
Też tak podejrzewam.
Dobra. Ten obstawiam, że kosztuje szesnaście złotych.
No. Eee, osiem pięćdziesiąt.
Poważnie?
Tak.
Kobiety mają takie tanie żele do golenia?
A twoje są droższe?
O hell no! Oczywiście, że tak.
Naprawdę?
No i wam jeszcze tak ładnie pachną.
Daj jeszcze raz powąchać.
No patrz.
Oj!
Co to kierowało, Mateusz?
A patrz, ile po tym filmie będziesz miała rzeczy kobiecych dla siebie.
Albo normalnie nie mam, tak?
Jedziemy dalej.
<laughs> Jak już nóżki ogoliłyśmy, najpierw to ty mi powiedz, mój drogi, co to jest?
Mhm. To jest opalenizna w szpraju.
I tak, i nie.
Rajstopy w szpraju.
Tak, rajstopy w sprayu.
Nice.
Polecam. Nie, nie! Jezus Maria, cię zabiję. Tego nie próbujesz?
A daj powąchać.
Ja się boję, co będzie dalej.
<laughs> Na ile ich użyć ma?
Ile rajstopy w sprayu?
Możesz użyć, uży, użyć.
Spokojnie, na wiele razy. To nie jest tak, że wiesz.
Okej. Ee, to obstawiam, że z dwadzieścia pięć złotych taka puszka kosztuje.
Kupujesz raz i masz, moim zdaniem. Wtedy, kiedy ja kupowałam w Douglasie, kosztowały pięćdziesiąt sześć złotych.
Mhm.
Natomiast w internecie, jak chcesz kupić, mogą kosztować trzydzieści pięć czterdzieści.
What? To było blisko.
Dobra, mamy ogolone nogi, mamy rajstopy, mamy okres.
No.
Teraz czas sobie pomalować paznokcie. Lakier do paznokci, ale uwaga, hybrydowy, tak jest.
Hybrydowy. Nie, dobra, tego nie będę.
Nie, tego lepiej nie.
<laughs> Ale ładnie pachnie. Eee, taka buteleczka, obstawiam, kosztuje z dwadzieścia pięć złotych.
Blisko trzydzieści złotych.
Często chodzę. Obstawiałem, bo taka jedna buteleczka starczy na długo, ale to jest taka cena, taka fair. Za to, że chcesz mieć pomalowane pazury hybrydowo, że to się trzyma normalnie przez tydzień, ale przy twoim obgryzaniu paznokci to przez siedem godzin.
Tak. Dobra, przeżyjemy, tak?
Na długo starczy. Ale jak pójdziesz do kosmetyczki, to płacisz jednorazowo z siedemdziesiąt złotych.
No, no to więcej zapłacisz. A jak kupisz na AliExpress tak jak ja, ryzykując co prawda grzybicę paznokci, ale oszczędzasz, dziewczyno.
Dokładnie, mam tutaj... Poważnie?
Nie wiem, jak to zapowiedzieć. Papiloty.
Papiloty.
Do czego są papiloty?
Do latania samolotami. Papiloty.
Zgadłeś.
To jest w kolorze gąbki. Znaczy w kolorze gąbki.
Bo to jest gąbka.
Ew. Ew.
O!
Zostaje w ryju.
O. <laughs>
E, takie papiloty muszą być tanie, ponieważ to jest gąbka. Myślę, że kosztuje nie więcej niż taka tania gąbka w Carrefourze do mycia się. Obstawiam, że paczka papilot kosztuje...
Papilotów.
Papilotów kosztuje siedem osiem złotych.
Pięć.
No i patrz!
Blisko, bo pięć w promocji, siedem normalnie. No to gratulation. Zrobię ci loki na noc w nagrodę. Ale nie na głowie.
O.
Pod pachami.
Nice.
I teraz przechodzimy do najprzyjemniejszych rzeczy, czyli makijaż. Na sam początek.
Beauty Blender.
No pięknie, no patrzcie, jak ja go wyszkoliłam.
Ja chcę tylko powiedzieć, to jest tania podróba. To nie jest oryginalny Beauty Blender.
No nie, ale nie jest...
To nie jest oryginalny Beauty Blender. Pamiętam, że była jakaś taka afera, że ludzie się strasznie irytowali, dlaczego taka mała gąbeczka kosztuje pięć sześć dych. Też była afera, pamiętam, o takie słynne brytyjskie szczotki do włosów, które chyba kosztowały z siedem, z siedem dych.
Tak było. Skąd ty to wszystko wiesz?
Ta tania podróba kosztuje dwadzieścia pięć trzydzieści złotych.
Ty no zgadłeś, no! Nie no, jesteś genialny.
Ale wiesz dlaczego?
Jesteś genialny.
Bo odkąd, odkąd była ta afera z beauty blenderami, zawsze mi intrygowało, za co się faktycznie płaci to takie duże pieniądze.
No.
I za każdym razem, jak jesteś w jakimś sklepie, w jakiejś drogerii, to z ciekawości patrzę na ceny, więc jakby siłą rzeczy muszę wiedzieć.
No to nice.
A tani beauty blender ma jeden problem.
No. No.
Pochłania wszystko do siebie, dlatego trzeba go pierwsze nawilżyć wodą, żeby nie pochłaniał do siebie wszystkiego.
Boże, jaki on jest mądry, jak ja go nie doceniałam. Dobra, dalej. Coś, czego u mnie nienawidzisz i zawsze każesz mi ściągnąć.
Sztuczne rzęsy?
Tak.
Zawsze mi mówisz, że mam ci ich nie wyrzucać, jak leżą po całym domu, bo są drogie, więc obstawiam.
Tak. Tak.
A to są jakieś drogie? Czy?
Te są specjalne, bo uwaga, bycz, magnetyczne.
Normalnie powiedziałbym, że takie kosztują z sześć dych, ale że nie mają tego eyelinera, to obstawiam, że kosztują z czterdzieści pięć pięćdziesiąt.
Mhm. A ile myślisz kosztują niemagnetyczne, tylko standardowe rzęsy, takie jak na przykład ja mam na sobie?
Z dwadzieścia pięć trzydzieści.
dwadzieścia pięć trzydzieści złotych.
No, odkleja, odkleja się ta rzęska.
Znowu.
Czy zgadłem?
I tak i nie.
Okej.
Klasyczne rzęsy kosztują przeciętnie dwadzieścia złotych do trzydziestu lepszej marki.
No.
Te kosztowały trzydzieści.
Def- Widzisz? Było spojrzeć, gdyś zapłaciła pięćdziesiąt złotych, to byłoby z eyelinerem. Mhm.
I tu jest pies pogrzebany.
Właśnie, no.
Kolejna rzecz. Podkład.
B B osiem.
Ile może podkład do makijażu kosztować, Mateuszku?
Ten kupowałem z tobą w Korei, więc powinienem wiedzieć.
To nie jest ten z Korei, ale okej.
Jak nie? Jest po koreańsku napisane.
Nie, to inny. To jest koreański, ale kupowany w Polsce.
Z czterdzieści pięć złotych, bo ten ma filtr, trzydziestkę.
Cholera jasna, czterdzieści. Ty zgadłeś ty... A.
Wow! Wiem, ile kosztują babskie rzeczy.
Nice. No to przekonamy się do końca. Kolejna rzecz. Maskara, bitch. Ile to kosztuje?
Maskara. Może to jej urok, może to wysoka cena.
To my...
Maskara starczy na długo.
No, nie do końca. Bo nawet jeżeli ci zostanie, to może się wysuszać i musisz wyrzucić.
Jak nie?
Maskara jest naokoło...
Może, a nie możesz wody dolać? Ja tak robiłem z długopisami, markerami. Jak mi się kończyły, to dolewałem trochę wody, wstrząsałem i...
Trik Mateusza. Dolejcie wody do maskary.
No kurde.
Gdzie tego? Ile?
To obstawiam, że z trzydzieści złotych.
W Rossmannie sześćdziesiąt pięć.
Przepłacasz! Ja widziałem tańsze.
No w internecie rzeczywiście są te maskary tańsze. Taka lepsza od dwudziestu do sześćdziesięciu złotych właśnie.
Bo cała leciała prosto z Francji. Ron, ron, de France de mascara.
Pozostajemy w temacie oczu. Paletka do cieni.
Paletka cieni do cieni. Mój cieniu, mam dla ciebie paletkę, proszę. Czy to jest ta paletka, którą wypuścił Shane Dawson z... Yy, yy...
Nie, na to mnie nie stać. Nie, no... Naprawdę polizałeś?
A co, nie można? Ta paletka to jest oryginalna czy nie oryginalna?
Mhm. Oryginalna, wyjątkowo jak na mnie.
Taka paletka cieni starczy na długo. Obstawiam, że z osiemdziesiąt złotych.
sto dwadzieścia.
Za to!
Paletki cieni oczywiście mogą kosztować od szesnastu złotych,
No to czemu takich nie kupujesz?
bo mają gorsze jakby
A ja myślałem o tych paletkach za osiemdziesiąt.
aż do potrafią kosztować trzysta złotych, trzysta pięćdziesiąt złotych paletki cieni.
Ale to wtedy starczy ma więcej? Są większe pojemniki, czy...
Nie zawsze to jest jakby powiązane. Płacisz za markę, właśnie paletka Shane'a Dawsona i, i Jeffree Stara na nasze by kosztowała około dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ew. I warto? Nie warto. Dawaj, kolejny.
Róż do policzków.
Bourjois Paris też, jest, też musi być drogie, bo jest hon, hon, hon z Paris. Uuuu! Ma.
Jest w zestawie z pędzelkiem.
O. Pachnie jak moja, pachnie jak moja babcia.
No weź jeszcze na drugi, żeby było różne.
O, ma lusterko. U, ma magnes! Ale fajny, dlaczego macie takie fajne rzeczy?
My mamy zabawki, a wy nie.
Ma...
W dorosłym życiu.
No właśnie, kurde. Wy macie zabawki jako kobiety, a faceci muszą sobie kupować zabawki.
No.
A ty mi później wypominasz, a nie możesz sobie kupić zwykłego cienia do powiek bez magnesu? To jest jeden kolor, ale ma fajne feature'y. Ma magnes, ma pędzelek, ma lusterko.
No.
czterdzieści złotych.
Idealnie po środku trafiłeś, bo w Rossmannie taki cień kosztuje około pięćdziesiąt złotych, czasami sześćdziesiąt złotych w niektórych, niektórych drogeriach, róż znaczy się.
No.
Natomiast w internecie od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych.
Do...
Nice, nice job. I na sam koniec makijażu i na sam koniec naszego odcinka szminka.
W kolorze smurfnym.
Tak.
<laughs> Ej, to mogę polizać teoretycznie. O, mam w języku? Nie mogą tego robić w jakichś smakach. Skoro to nakładasz na usta, później się obliżesz, to i tak to skończy w twoich ustach. Jak mak jest drogi, a N Y X jest średni, to jest do ust szesnaście złotych.
Mhm. I wish. trzydzieści kilka.
Za to?
Tak.
No hell no!
No to teraz podsumuj. Zobacz, jak kobieta się musi pomalować, to weź podsumuj to wszystko.
No.
To w ogóle jest tylko kilka rzeczy.
Ale ty, ale, bo ty jesteś droga w utrzymaniu, ty chcesz drogie rzeczy.
Nie, to są ze średniej półki. Jakbym chciała drogie, to bym chodziła do Sephory, kupowała jakąś Anastazję Beverly Hills czy inne takie.
Kobiety, jeżeli chcą o siebie dbać w takim bardzo stereotypowym znaczeniu, nie mówię o tym, że dbać, że dobrze jedzą, że chodzą na siłownię, że biegają.
Mhm. Tylko o wygląd po prostu.
Chcą dbać właśnie w znaczeniu, jeżeli chodzi o wygląd, to jest to drogie. Rozumiem pewne ceny i pewne marże nałożone na kosmetyki typu cienie do powiek, cienie, róże i tak dalej. To te produkty takie podstawowe do higieny są drogie.
Do higieny.
Są zupełnie szczerze uważam, są drogie, ponieważ to jest coś, co jesteście zmuszone używać.
Mhm.
Nie musisz używać drogich cieni do powiek i tak dalej.
Tak. Tak.
Możesz sobie kupić tańsze, dostać grzyba na oku i tak dalej, <laughs> ale możesz.
Tak.
Natomiast e, rzeczy typu podpaski, tampony Nie są tanim wydatkiem. Oczywiście jednorazowo nie są drogie, no bo ktoś powie, o, paczka fajek kosztuje też szesnaście złotych i wypalam jedną na dzień. Okej, ale paczki fajek nie musicie kupować, a tampony i tak dalej kobiety muszą kupować, więc jest to drogi wydatek, jeżeli policzymy w skali roku. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. My widzimy się z wami już w przyszłym tygodniu i planujemy, żeby to był odcinek z serii reakcji na film, który tak bardzo dobrze przyjęliście, więc nie martwcie się, te filmy z naszego kanału nie znikają.
Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Cześć i czołem!
Nara!
Pa!